Cześć i czołem, witam Was serdecznie. Słuchajcie, zaczynamy łowienie rybek na jeziorku. Nie za wielkim, nie za dużym, takim w sam raz na szybki wypad. W każdym bądź razie łowimy dzisiaj gumki, jakieś twitche, trochę jerków zabrałem. Zobaczymy, czy chociaż flauta jest, to nie wiem, czy te jerki zagrają. Słońce właśnie już tak wschodzi, przebija się, łódka zwodowana, widzieliście. Z gratami, jestem z Tomkiem, proszę, tam zasuwa. O, już, już się bawi, już łowi. <laughs> Dobra, zaczynamy. Trochę mnie nie było, samochód nawalił, nie było jak pojechać, kurczę, cudawianki generalnie, ale już się naprawia. Przyjechaliśmy Tomka zestawem, więc jest ok. Dobra, zasuwamy.
Z tego, co widzę w pudełku, to mega masz.
Jest ryba. Uuu.
Normalne?
Znaczy, nie, znaczy taki normalny, tłuściutki.
Z sześć dyszek? No, to zostawienie. I bum. No, taki z sześć dyszek. Z sześć dysek. Ładny. Dobrze, nie w pierwszym rzucie.
Jo. Spoko. <laughs> Dam mu trochę, bo takie zaczepione dziwnie. Ale zobaczcie, co się dzieje na kiju. Ja pierdzielę. Ty, on chyba musiał w zielsko wejść, bo to niemożliwością, żeby on tak... A...
No to nie widzisz go?
Nie, bo on jest zaczepiony, przyczepił, o zielsko wbił się, tak.
Ciężko ma, bo on do dołu ci wchodzi, wiesz?
Tak, wbił się i oplątał się z zielskiem ze wszystkim.
O, właśnie stracił oko, nie?
Piękna ryba. Ale komentarze?
Nie wiem, nie wiem, czy wiesz.
Cóż za komentarze? O, plecionką się oplątał, chłopie, jest Saigon jak nic. Zobacz, co się dzieje.
<laughs> Jezus.
O, nic nie straci, nic nie straci. Ale grubas.
Wiesz, jak mogłeś tak zrobić?
Chłopie. Chłopie. To czy on zaraz się zerwie ze wszystkim. To to jest jakaś paranoja, ty.
Pomóc ci?
Jest, czekaj, mam jedną.
Najpierw te.
Nie, najpierw plecionka z kotwic, bo on się to zaraz wszystko tak opierdoli. Rzeszo. Tnij plecionkę.
Gdzie?
Tu. Utnij tu. Dobra. <clears throat> Teraz go wyczepię.
Troszkę.
Masz matkę na wierzchu? O, taka rybka. Uczciwe sześć dych. Fajna, wypasiona, waleczna. Do wody. Ale popłynęło szybko. Dobra, zaliczona pierwsza. Super. No nie?
Mówi się.
Masz zęby?
Ty, bo ty się zastanawiasz, ja miałem rybę?
Nie widziałem.
Czy ja miałem wodę?
Nie widziałem. Nie, no żartuję.
Patrz.
Nie, przecież nie żartowałem.
Nowy ten, nowy, nowy wobler w ogóle, nie? W pierwszym rzucie.
Ale tu okonie, te okonie będą. Przy tej drobniczce. Jest! Wziął na moich oczach, rozumiesz to? Wziął, podpłynął i na stopie dziabnął. Widziałem całą rybę, ty.
Trochę biorą, co?
Ja pierdzielę, co tu się odwala? Złapał ją w, przed, w środkową kotwicę. Ale jaja.
Trochę biorą.
Co tu się odwala, ty? O.
pięćdziesiąt, co?
Jo.
Mieliśmy na chwilę
Nie mam kotwicy jednej. Zobacz.
Czemu nie masz kotwicy?
Ale jaja, zobaczcie. Yy, pękła.
Znaczy jednego haka.
Następna rybka. Wypuszczamy. Ale kondycja, ty. Eee, Tomek, co tu się odwala? Pytanie, co będzie z tym? No normalnie wziął na moich oczach, ty. Jestem w ciężkim szoku. Zatrzymałem woba, to czysta woda robi robotę, nie? Taka wiesz, że patrzysz i... <laughs> Zatrzymałem boba, bum.
Dawno nikt nie spinningował.
Co?
Myślę, że to dawno nikt nie spinningował.
Może. A czy nie sądzę, nie?
Teraz wszyscy oczywiście mają w głowie co? Ty, ryba? Prawie.
Jest, masz, masz. Nie, to chyba nie ta sama ryba, co?
Jeszcze nie.
<clears throat>
Nie raczej.
Co, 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 co?
Łowimy ryb dzisiaj.
Mhm.
Niedziela tak nie biorą. To już będę biorą.
Jo, dobre.
pięćdziesiąt parę?
Da.
Naszych rybek.
Wyjdzie słońce i nas pozamiata dzisiaj z rybami.
A.
Jest, jest! Uuu.
Myślałem, że tak wleł. Podbierać czy nie?
Nie, idzie się, zakręciła się do góry, wyszła, wiesz? Nie widzę jej ryby. Ale nie jest wielka, po prostu tak ładnie, ładnie się postawiła, no.
Zakręcił. No, taki normalny.
Dobra, dawaj go. O, tak, mają tendencję do młynkowania straszną, nie?
Jak to w
Uważaj, bo będzie się to obkręcało wszystko, to masz. Jak to w Twitcha tak.
W sensie się dobrze wpiął do, do, do wyczepienia.
Idealnie się wpiął do wyczepienia. Bez, bez kombinerek, bez niczego. O.
Jest idealnie wpięty.
Pięknie. Wypuszczamy.
Proszę.
Dobra, już, dziękuję bardzo. Co?
Ja to biorę.
Nie? A, rzucę tam jeszcze raz. Widzę.
Jak tylko zapięty, zaraz padnie.
E.
No tak.
Dobrze, na ostatnią jest zapięte, ale to jak na ostatnią są pozapinane, a mają ją w pysku, to znaczy, że takie brania są, wiesz, na zasadzie skubnięcia, puknięcia, wiesz? To nie jest pewne branie, bo na środkowej kotwicy, czy na przedniej, no to wiadomo, że przywalił, nie? Że chce. Uuu. Widzę, że mały wariat. O, i standardowa procedura.
Jeszcze owinę bardzo ładnie. Cały. Zrobił to, czego nie chciałem właśnie.
Czy coś ci pomóc?
Nie.
Pięknie. Dobre.
dziewięćdziesiąt?
Dobre pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem.
Poza tym, że mi ochlapał okulary,
No wszystko right.
wszystko jest ok. Uwaga, idę.
Uuu, we dwóch na rufie.
<laughs> Jak nas podniosło, co?
No, ale ty jakoś tak to, mimo tego ma wyporność. <laughs> Także jak na małego, na małego zucha jest całkiem przyzwoicie, prawda?
Ja to się generalnie zbiorę. Tu mi się robi ciepło. Małego zucha, tak to nazywasz?
Tak.
Nie, łódka generalnie jest bardzo dzielna. Co by nie mówił. Bardzo przemyślana konstrukcja na takie zdarzenie.
Nawet będzie miała swój pierwszy start w zawodach, nie? Jakoś niedługo.
Aha!
No.
Faktycznie. Żebym tylko nie zawiódł.
A, jak będzie, tak będzie, to zawody, Tomek. Czasami mam wrażenie, że powiem ci, że czasami tym szczupakom to chodzi głównie generalnie o głębokość pracy czegoś. Wiesz, za, za nisko wiadomo, że lipa, ale za, za, za wysoko, jak one nie chcą się dźwigać, to albo takie bardzo mocno pracujące przynęty je po prostu wyciągają do ataku, albo trzeba jechać po prostu na ich wysokości, żeby tylko mogły delikatnie się ruszyć, kłapnąć i wszystko.
Miałeś tutaj w Twitcha jakieś takie siedemdziesiątki chociaż?
Nie. Znaczy wiesz, to z tymi rybami jest, wiesz jak, nie? To, że on akurat tego dnia nie chciały brać siedemdziesiątki, bo w ogóle nie chciały brać. To tam jest.
Ryba.
Mała. Ale branie, wiesz jakie miałem wrażenie? Że on najpierw podpłynął, puknął, bo mi tak się zatrzymało troszkę.
Hmm?
O Boże. Zielsko znowu naplątane z nim. Jo.
Albo ci ryby.
Nie. Oplątał się z zielskiem, widzisz?
Co robi?
Tak, tak. Uważaj, przepraszam. Wariato. Słuchaj mnie. W nożyczki. Mógłbym powiedzieć, że w nożyczki. Zielsko. Rybka.
Walka lekko zaczyna robić. No.
Uuu. I popłynął. I też pochlapał mi okulary. Tak to robić nie będziemy.
To jest numer pokazowy.
Numer pokazowy. A zielska się oplątać.
Pomoc zabranie jest, nie?
Ta ryba. Malutka.
Kolorowy może.
No, może być.
Podobny do mojego.
<laughs> Dobra, ściągamy.
Pomost już rozebrany jest.
Co?
Ten duży pomost rozebrany jest.
Widzę. Dojście do niego, tak?
Cały. Rozebrany jest pomost. Jest tylko stelaż stoi.
Aha. A kto go rozebrał? Przepraszam bardzo.
Nie wiem, już wiosną sprzątaliśmy jezioro wszystkie. To było rozebrane.
Ja, ja, ja. No mały kurwa, czemu to sobie zrobiłeś i mi?
Rozebrane wszystkie były, wiesz.
Zobaczcie, jaka rybka. Tudum. Czekaj, tak szybko. No z czterdzieści osiem, siedem. Poszedł. Tararararara. Tak, fajny dzień, fajny dzień. Trochę rybek jest. Coś się dzieje. Są takie pojedyncze te zielska, takie już wychodzą do samej góry, zauważyłeś? Co jakiś czas, nie? Jest. Krótka ryba, no. Ale się tarmosi. Okej, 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 okej. Misiek, słuchaj. Róbmy tak. Ty nie będziesz wierzgał, a ja cię wypnę w miarę szybko i sensownie. O, i sensownie, i w miarę szybko. To jest tak. O. Uuu, uuu. Kurczę, ale jest. Taradam. Okej, do wody. Poszedł jak Pershing. Poszedł jak Pershing, moi drodzy. No dobra, widzieliście, co połowiliśmy z Tomkiem. Tyrym. Tam Tomek. O, czekaj, daj jeszcze raz. Dobra, wygląda, wygląda uczciwie. W każdym bądź razie koniec łowienia, zjeżdżamy. Coś było, coś się wydarzyło przede wszystkim. Będziemy próbować jeszcze odwiedzać to jezioro. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś inne ryby się wydarzą. Dobra, samochód naprawią, to zaraz śmigam na jakieś sandacze. To na sto procent, nie? Po, poćwiczę, spróbuję, chociaż normalnie. Chociaż za bogato u nas w rejonach nie jest. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.